Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zauważyliście, przez dość dłuższy okres czasu w ogóle nie było filmów. Było to spowodowane tym, że się trochę zaziębiłem, przeziębiłem, musiałem odpocząć, a dodatkowo były wakacje, też były jakieś wyjazdy i tak dalej, ale już wracamy do nagrywania. Myślę, że na bieżąco będą się filmy jakoś tam dla Was pojawiać. No i tak, dzisiaj taki odcinek, słuchajcie, tematyka, co słychać w kurniku na bieżąco. Tutaj osoby, które zostały do tego oddelegowane, zajmowały się tym kurnikiem, zajmowały się kurami, królikami, gołębiami i tak dalej tutaj na gospodarstwie, więc wszystko jest zrobione. Czy się coś zmieniło z tego, co widziałem? Niestety jedna kurka padła. Wydaje mi się, że było to po prostu spowodowane tym, że już była na tyle wiekowa, że już nadszedł jej czas. Jeżeli chodzi o dalsze plany na hodowlę, no to raczej na razie nie planujemy tego rozwijać, bo widzimy, co się dzieje na rynku, widzimy, jakie są ceny, więc obecnie pewnie zostanie tak, jak było, ale oczywiście systematycznie będziemy się starać jakoś tam wzbogacać tą hodowlę, może się uda jeszcze parę kurek rosa zakupić, więc zobaczymy, ale jakoś tak na większą skalę nie będziemy się raczej rozwijać. To jeżeli chodzi właśnie o kurki. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o kurki, moi drodzy, to mam mnóstwo pytań od Was w komentarzu, na które oczywiście będę musiał Wam odpowiedzieć. Chcę Wam odpowiedzieć, pomóc Wam, więc na pewno się dzisiaj tym zajmę, więc jeżeli ktoś pisał albo jeszcze nie pisaliście, a chcecie, no to zachęcam jakichś tam pytań zadawać, oczywiście będę na nie wszystkie odpowiadał. Jeszcze mamy tą grupę na Facebooku, tam jest ponad 40 tysięcy członków, też ciężko jest na wszystko odpisać, wszystkie posty zaakceptować, więc też prosiłbym Was o jakąś wyrozumiałość. Myślę cały czas o tych witaminach, już dzwoniłem do jednej firmy, która się tym zajmuje, muszę oczywiście sprawdzić skład, żeby się okazało, że to jest faktycznie dobry środek, faktycznie pomocny. Obiecałem Wam odcinek, pamiętam o tych muszkach, teraz się robi ciepło, więc odcinek będzie mniej aktualny, natomiast ten odcinek, słuchajcie, jest nagrany, ale jeszcze jest nie wrzucony, także już ten odcinek jest dla Was, moi drodzy, przygotowany. Teraz się robi chłodniej, także też przygotuję taki odcinek, jak się przygotować przed jesienią, przed zimą, bo to też jest dość istotne dla drobiu, jak wiecie, zimą te kury już nie mają dostępu do tego terenu, a nawet jak mają i popada śnieg i one sobie wyjdą, no to już nie skubną tak trawki, czy nie wezmą robaczka, tak jak mogą to zrobić teraz, szczególnie kiedy jeszcze mamy to lato. Nie wiem, kiedy odcinek się pojawi, mam nadzieję, że tego samego dnia, co nagrywam, czyli w ostatni dzień wakacji. Możecie napisać w komentarzu, jak wy spędziliście wakacje, czy gdzieś byliście, czy raczej na gospodarstwie, w domu, w jakim jesteście wieku, bo to wiadomo, że też zależne wszystko. I tak, także odcinki się będą pojawiać. Wpiszcie w komentarzu koniecznie, jakie chcecie i kolejne odcinki, bo powiem Wam szczerze, że wszystkie pomysły te, które miałem, jeżeli chodzi o drób, głównie się wyczerpały. Cała wiedza podstawowa dotycząca właśnie kur, karmienia, pierzenia, kanibalizmu, tego jak, w jaki sposób postępować z drobiem, jakichś chorób, czy ras drobiu. Wszystkie, słuchajcie, tematy w większości mamy wyczerpane. Oczywiście można o tym gadać i gadać, ale też nie ma sensu, wydaje mi się, nagrywać 7 czy 8 odcinków o tym samym. O samej nieśności, z tego co widziałem, jakbyście tak prześledzili odcinki, to mamy około 10 odcinków, także jest to dość sporo. No ale teraz będziemy systematycznie wracać do nagrywania, także co jakiś czas właśnie ten odcinek o tym drobiu się pojawi, bo wiem, że w większości na kanale właśnie o tym chcecie, żebym dla Was nagrywał. Coś tam o nieruchomościach, no i oczywiście ten rynek drobiu jak się zmienił, bo no dość duże zmiany zaszły, więc pewnie też o tym Wam opowiem. Będziemy mieli wrzesień, także też pewnie jakoś ta gospodarka ruszy. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji, jeżeli wiecie mi, o co mi chodzi, jak była w zeszłym roku. Te łańcuchy dostaw się nie pozrywają i siłą rzeczy jakoś tam to wszystko będzie prosperować. Ceny są kosmiczne, muszę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o paszę obecnie, to naprawdę jest drogo, więc ceny jajka też poszły w górę. Oczywiście klient detaliczny tego nie odczuje, bo niestety sklepy mają podpisane umowy z fermiarzami tam na jakąś cenę, no i przez jakiś czas po prostu tej ceny w sklepach nie podwyższają i fermiarze też jakoś więcej na tym nie zarabiają, a koszty rosną, więc jakby tutaj jeżeli ktoś zna temat, to wie, o co chodzi, więc nie jest za kolorowo, natomiast no, trzeba jakoś sobie z tym wszystkim radzić. Myślę, że my jako mali przedsiębiorcy, czy jako rolnicy, czy jako w ogóle gospodarze sobie damy z tym świetnie radę. Ale widać, to się nie ukryje, że ta inflacja naprawdę robi swoje i te ceny idą w górę. Bez względu na to, że dostajemy tam jakieś dodatki, ale tu nie chcę już na temat polityki się wypowiadać, bo wiem, że tutaj na kanale jest wiele różnych osób, które mają różne poglądy, więc też nie chcę nikogo urazić, natomiast no, prawda jest taka i z tym chyba się zgodzimy, że ta inflacja jest naprawdę wysoka, co po prostu odbija się na produktach. Tylko weźcie pod uwagę, że cena jajka nie zmieniła się od przeszło około 20 lat, więc jest to no, jest to dziwne, moi drodzy, inne produkty idą w górę, inne produkty, cena ich rośnie, cena jajka zostaje, czasami się zmienia, złotówka, 80 groszy, 90, ale powiedzcie mi teraz, żeby jakieś jajko kosztowało 2 złote, żeby ktoś takie jajko kupił. Raczej to niemożliwe. Może być to spowodowane tym, słuchajcie, że tak naprawdę teraz ceny rosną, ceny kury rosną, ceny paszy zboża rosną, no i koszty stałe, ceny prądu, gazu i tak dalej również rosną, więc trzeba się przygotować na podwyżki, ale jeżeli chodzi o rynek drobiu, to o tym jeszcze nagram i wtedy Wam więcej na ten temat opowiem. U mnie dzisiaj chłodno, słuchajcie, godzina 9, 16 stopni. Ostatnio było 30 czy 25, dlatego mówię, że chłodno. Ja nie lubię też z drugiej strony, jak jest zawsze tak gorąco, jak nie jestem na wakacjach, jak się pracuje, myślę, że taka temperatura, jak jest trochę chłodniej, jest lepsza. Ale wiem, że nie dla wszystkich. Jeszcze teraz moi znajomi też pojechali na urlop, także fajnie jakby tą pogodę jakąś tam mieli. Ja spędziłem miło czas, nie wiem jak wy, byliśmy tutaj może nie chcę robić reklamy, byliśmy pod Lublinem nad takim dość dużym, popularnym jeziorem. Oprócz tego tam morze, jakieś Mikołajki i tak dalej, także odpocząłem. No i teraz zabieramy się dalej do pracy. Wakacje mi zleciały bardzo szybko, jak wiecie, wszystko co fajne to szybko leci, ale z drugiej strony też nie narzekam, bo jak się lubi to, co się robi, to powiem wam, że ten czas leci bardzo szybko. No i człowiek się jakoś w tej pracy bardzo nie męczy, także cieszę się w sumie z drugiej strony, że już do was wróciłem, wróciłem do odcinków, też się będzie wszystko pojawiać. Tylko mówię, prosiłbym was o to, żebyście mi napisali, o czym chcecie kolejne filmy, może coś was nurtuje, zastanawiacie się, możecie jakiś taki podać, słuchajcie, odcinek osobisty, to znaczy coś się dzieje u was konkretnie z drobiem, mogę właśnie konkretnie o was, o waszym drobiu ten odcinek nagrać, także piszcie, pytajcie, bo po prostu będę w stanie wam jakoś tam pomóc. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Słuchajcie, a propos królików, to tu się nic nie zmieniło. Króliki, może już nie będę szedł, ale zostały tak jak były dwa, nadal są dwa. Myślimy o tym, żeby tam kupić większą ilość tych królików, ale nad tym się cały czas zastanawiamy. Jeżeli chodzi o gołąbki, to doszły 3. Gołąbków jest, słuchajcie, teraz nawet około 40 sztuk, także dość dużo. Niektóre są takie bardziej lepsze okazy, niektóre nie. Co do gołębi, to chcę wam też powiedzieć, że ostatnio przyleciał do nas gołąb z Włoch. Tak jako ciekawostka, po bransolecie byliśmy w stanie to ocenić, także szok. Jeden przyleciał gdzieś tam właśnie też spod Lublina, jeden z Pomorza, tam były numery telefonów, więc zadzwoniliśmy do pana i właśnie powiedzieliśmy, że gołębie przyleciały. O dziwo jeden pan chyba nawet, nie wiem czy nasz kanał, ale ogląda też na YouTubie. Także trzymajcie się, moi drodzy, i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.